Dzień dobry. Witam każdego z Was bardzo serdecznie. Na dziś przygotowałem takie nagranie o takim temacie. Wersety biblijne, które mogą nawiązywać do prawdziwego oraz jedynego Życiodawcy. Życiodawcy, czy też Stworzyciela. Wielu ludzi w dalszym ciągu wierzy, że Bóg ze Starego oraz z Nowego Testamentu to jedyny prawdziwy Bóg, którego nazywają Stwórcą i Życiodawcą. Jednakże wielu innych ludzi jest w tej kwestii innego zdania. Również i ja. Nawiążę do pewnych wersetów, które mogą pasować do Życiodawcy, chociaż są w Biblii. A przypomnę, a zarazem podkreślę, że wiele osób jest przekonanych, że w Biblii jest mnóstwo sprzeczności, nieścisłości, kłamstw, a nawet herezji. Jednakże warto bliżej przyjrzeć się tym wersetom biblijnym. Ja te wersety wyłowiłem i oto niektóre z nich. Psalm 36, werset 9, w innych przekładach jest to werset 10. Albowiem w Tobie jest źródło życia i w Twej światłości oglądamy światłość. Oczywiście te słowa zostały napisane o Bogu starotestamentowym, ale ja uważam, że one nie pasują do Boga ze Starego Testamentu, czyli do Boga Jahwe, bo ten Bóg nie jest źródłem życia. Źródłem życia, moim zdaniem, jest Życiodawca. No i u Niego jest ta wspaniała światłość, a nie u Boga ze Starego Testamentu. Jest też podobnie brzmiący werset, pierwszy list Jana, pierwszy rozdział, werset 5. Zacytuję. Nowina, którą usłyszeliśmy od Niego i którą wam głosimy, jest taka. Bóg jest światłością, a nie ma w Nim żadnej ciemności. Powtórzę bardzo ciekawe, a zarazem ważne słowa. Bóg, a poprawniej mówiąc Życiodawca, jest światłością, a nie ma w nim żadnej ciemności. I z tymi słowami zgadzam się, biorąc pod uwagę Życiodawcę, a nie jakichś rzeczywistych, a tym bardziej wymyślonych bogów. Gdyż fałszywi bogowie, w tym Bóg ze Starego i z Nowego Testamentu, ja nie dostrzegam, żeby u nich była jakaś wspaniała światłość, raczej ciemność. Bogowie ze Starego i Nowego Testamentu byli znani z braku miłości, byli znani z tego, co przeraża, no i z okropności. Biblijny Bóg często domagał się ofiar ze zwierząt, a niekiedy też ofiar z ludzi.
Przykład domagania się ofiar ze zwierząt mamy opisany w Księdze Kapłańskiej, rozdziały od 1 do 7 i 12. Jak Izraelici zgrzeszyli, mieli składać ofiary ze zwierząt. Jak Izraelitki rodziły dzieci, to za każdym razem również ofiary ze zwierząt. A na przykład biorąc pod uwagę ofiary z ludzi, to córka Jeftego, ona została złożona na ofiarę całopalną. A jest o tym napisane w Księdze Sędziów w rozdziale 11, w wersetach od 29 do 40. Ona nie została oddana do przybytków w Shilo, tak jak to uczyniła Anna ze swoim malutkim synem Samuelem. Tylko córka Jeftego została złożona na ofiarę całopalną. W wersecie 40 pisze, że dziewczęta izraelskie, czy córki izraelskie przychodziły, by każdego roku nucić pieśni lub opłakiwać córkę Jefty Gileadczyka. No jak ktoś żyje, to się śpiewa piosenki dla danej osoby. No a jeżeli już pisze opłakiwać czy nucić pieśni, to ku czci kogoś, kto już nie żyje. Tak więc córka Jeftego według opisu z Księgi Sędziów, 11 rozdział, wersety od 29 do 40, została przeznaczona na ofiarę całopalną. Więc uważam, że Życiodawca nie miał z tym nic wspólnego. A jeżeli już, to okrutny Bóg ze Starego Testamentu, bo on się domagał ofiar ze zwierząt i ofiar z ludzi. Przejdę teraz do Psalmu 90, werset 2. Tam pisze tak. Zanim góry powstały, zanim stworzyłeś ziemię i świat, od wieków na wieki Ty jesteś, o Boże. Można by ten werset co nieco zmienić albo sparafrazować, czyli odnieść go do Życiodawcy. Zanim powstały góry, zanim została stworzona ziemia, Ty, Życiodawco, istniejesz od zawsze na zawsze. Dlaczego tak? Gdyż biblijni oraz inni bogowie, oni mieli początek, będą mieć też swój koniec. Ciekawe, że Bóg ze Starego Testamentu, Jahwe, niejako przestał istnieć i nie ma o nim mowy w Nowym Testamencie. Gdyż ani Jezus, ani apostołowie, czy jacykolwiek pisarze Nowego Testamentu, czy jeszcze inne osoby o których jest mowa w Nowym Testamencie, nie używają imienia Boga Żydów Jahwe. Czyżby ten Bóg przestał istnieć? Wygląda na to, że tak. Bo Bóg Ojciec, czyli Ojciec Niebiański, czy ogólnie Bóg z Nowego Testamentu, to nie jest Bóg ze Starego Testamentu Jehwa. Czyli ten Bóg ze Starego Testamentu niejako umarł. A w Psalmie 90, w drugim wersecie jest wyraźnie napisane, że prawdziwy Bóg, a poprawnie mówiąc Życiodawca, nie ma początku i nie ma lub nie będzie miał końca. Tak więc Psalm 90, werset drugi, on pasuje do Życiodawcy, ale nie do okrutnego Boga ze Starego Testamentu. Nawiążę teraz do listu napisanego przez Pawła z Tarsu do Rzymian. 16 rozdział, werset 27. Bogu, który jedynie jest mądry przez Jezusa Chrystusa, niech będzie chwała na wieki wieków. Ani o Bogu ze Starego Testamentu, ani o Bogu z Nowego Testamentu nie mogę powiedzieć, że okazał się mądrym czy miłościwym Bogiem. I zapewne nie jeden z was to potwierdzi. Bóg ze Starego Testamentu popierał mordowanie mężczyzn, kobiet oraz chłopców z innych narodów niż Żydzi. Czy też popierał okradanie ludzi, którzy nie byli Żydami, Izraelitami. Ten Bóg popierał też gwałty w Izraelu i na innych ludziach. A jest o tym napisane m.in. w Księdze Sędziów w 19 rozdziale. Tam jest opisany zbiorowy gwałt. Jak pewni Izraelici z pokolenia Beniamina gwałcili nałożnicę, która należała do pewnego Lewity. Nawet rozwiązanie tego problemu było bardzo niesprawiedliwe. Czyli brakowało mądrości w tym rozwiązaniu. Mądrości, miłości, współczucia ze strony tego Boga ze Starego Testamentu. Z kolei Jezus, Bóg z Nowego Testamentu, zachęcał do żywienia nienawiści do krewnych. Jest o tym napisane w Łukasza, 14 rozdział, werset 26. Ten werset ja omawiałem w jednym z nagrań wideo w tym roku na kanale Cała Prawda. Cytuję. Jeśli kto przychodzi do mnie, a nie ma w nienawiści swego ojca i matki, żony i dzieci, braci i sióstr, nadto i siebie samego, nie może być moim uczniem. Czy te słowa Jezusa z Nazaretu świadczą o jakiejkolwiek mądrości Bożej albo ludzkiej? Na pewno nie. Ale Życiodawca, On jedynie jest mądry, bo On na to zasługuje. On nie zachęca do nienawiści do swoich krewnych, czy też nie zachęca do żywienia nienawiści do innych ludzi.
A teraz przeczytam, czy zacytuję z Księgi Izajasza, 55 rozdział, wersety 8-9. Lecz jak niebiosa są wyższe niż ziemia, tak moje drogi są wyższe niż drogi wasze i moje myśli niż myśli wasze. No, tak mówi Bóg ze Starego Testamentu. Ale weźmy pod uwagę Księgę Rodzaju, 3 rozdział. Tam doszło do tego pierwszego grzechu. No, tak niektórzy mówią. I jak zgrzeszyli Adam i Ewa, zjedli owoc zakazanego drzewa. Potem Bóg przechadzał się po ogrodzie i mówi do Adama, gdzie jesteś? No to jeżeli myśli Boga Jahwe przewyższały myśli ludzi, no to skąd takie pytanie? Gdzie jesteś, Adamie? No to nie wiedział. Bóg Jehwa nie wiedział, gdzie ukrył się Adam. No to miał ograniczenia. Jak miał ograniczenia, to nie był Bogiem. Znaczy, nie był prawdziwym Bogiem. Nie był życiodawcą. I Powtórzonego Prawa, 21 rozdział, wersety od 1 do 9. Tam jest opisane, jakby w Izraelu ktoś został zamordowany. Mężczyzna, kobieta. I nie byłoby wiadomo, kto to zrobił. To ten Bóg mówi, że mają się zająć tym starsi w Izraelu. Aha, to ty jako Bóg nie wiesz, kto na przykład mógł zabić Izraelitę, Izraelitkę i teraz posługujesz się starszymi. Aha, no to twoje myśli, sposób myślenia, wiedza w tym przypadku nie przewyższa myśli i wiedzy, mądrości zwykłych Izraelitów. Nie przewyższała, no bo to jest czas przeszły. No bo jakby ten Bóg przewyższał swoim sposobem myślenia Izraelitów, no to on by wskazał, powiedziałby, że tego człowieka, tego Izraelitę czy tę Izraelitkę zabiła ta osoba. A tu starsi się mieli zająć tą sprawą. Więc te dwa przykłady, jak i jeszcze wiele innych, pokazują, że Bóg Izraela miał ograniczenia. Także jego drogi, jego myśli często nie przewyższały dróg i myśli na przykład Adama i Ewy czy Izraelitów. Bo te słowa, powtórzę, lecz jak niebiosa są wyższe niż ziemia, tak moje drogi są wyższe niż drogi wasze i myśli moje niż myśli wasze, pasują do Życiodawcy czy do Stworzyciela.
Zbliżam się już do zakończenia tego nagrania. Skoro my żyjemy, żyją zwierzęta oraz rośliny, to logika podpowiada, że jest jeden prawdziwy życiodawca, Stworzyciel. Przez innych ludzi nazywany prawdziwym Bogiem. Jednakże wielu ludzi doszło do przekonania, że Bóg ze Starego i z Nowego Testamentu nie jest tym życiodawcą. Biblijni bogowie to podróbka życiodawcy. Ja przez wiele lat byłem przekonany, że biblijny Bóg to prawdziwy Bóg, że to jedyny życiodawca, a zarazem jedyny Stworzyciel. Uważam, że w tej kwestii myliłem się, byłem w błędzie. Ale skoro ludzie są oszukiwani w takich dziedzinach jak historia, polityka, medycyna, geografia, świat zwierząt, kształt ziemi, religia, to są też okłamywani co do Biblii. I kto jest prawdziwym Bogiem? Mój wniosek jest taki. Istnieje jedyny prawdziwy życiodawca, a biblijny Bóg nim nie jest. Wersety, które dziś przeczytałem i omówiłem, też poświadczają, że istnieje życiodawca. Bo te wersety nie pasują do biblijnego Boga, ani do tego ze Starego, ani do tego z Nowego Testamentu. Biblijny Bóg nie mieszka tam, gdzie jest wspaniała światłość. Gdyż często, szczególnie w Starym Testamencie, jest on opisywany jako ktoś, kto ma ciało fizyczne. I często ten Bóg potrzebował ofiar i krwi ze zwierząt, a nawet z ludzi. Ponadto często brakowało temu Bogu mądrości i wiedzy. Ciekawe, że w Nowym Testamencie nie ma już Boga ze Starego Testamentu, czyli Boga Jahwe. Czyli ten Bóg niejako przestał istnieć. A przecież prawdziwy Bóg, albo poprawniej mówiąc życiodawca, Stworzyciel, nie ma początku i nie będzie mieć końca. Prócz tego życiodawca nie mówiłby, że trzeba nienawidzić krewnych czy żywić nienawiść do innych ludzi. Uważam, takie jest moje zdanie, że niektóre zbuntowane istoty duchowe zapewne miały kiedyś kontakt z życiodawcą i pewna wiedza od nich o jedynym życiodawcy, Stworzycielu, mogła w jakimś małym promilu przeniknąć do Biblii oraz do innych znanych ksiąg. Możecie napisać, które wersety według was wyraźnie wskazują na życiodawcę. A może znacie jakieś wypowiedzi o życiodawcy z innych książek lub z innych źródeł. Dzięki każdemu z was za wysłuchanie tego nagrania wideo. Zachęcam też do wyciągania właściwych wniosków, kim jest ten jedyny życiodawca, a kim są lub byli bogowie opisani w Starym i w Nowym Testamencie. Zdrawiam każdego z was bardzo serdecznie i do następnego razu. Do usłyszenia.